Ja się mogę, z tej strony Kozakowski, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj sobie za dwadzieścia osiem sekund się zbi ogień, więc w skrócie. Odcinek polega na tym, że jakiś czas tam się tutaj robi ogień, na dole macie czas. I ja nie wiem co, czy to jest dirt, no, dirt teraz? Co? Nie wiem, zetniemy sobie to drewno. I ograniczony czas właśnie, bo jeszcze osiem sekund. To trzeba pamiętać, nie? Dwa. Nie no, się nie zrespił. Na liściach teraz się zrespił. Już nie sprawa. Nie. I, I to powinno być też w jaskiniach. Nie wiem, bo to się nie respi. Twórca chyba nie przewidział tego, że ja trzy chłopy będzie ogarniał. A wy, jeżeli chcecie więcej takich odcinków, napiszcie komentarz, hashtag ym, lawa, o, czy tam coś tam lawa, napiszcie. Lewą serce. O, dobra. Dawaj mi tutaj. A i jeszcze jedno. Szukam montażysty, nie? Jak coś to tam wam tak, to... Mm, ym, no, to mojego Discorda, to jak ktoś będzie chciał, to się zgadamy, nie? Ym, Okej. Co to Crimson Nylium? What the hell? Co? Co? Jest taki przedmiot w ogóle? Nie, nie komentuję. Co, co Minecraft mi tu dał? I mam itemsy zupgrade'owane. To możemy tu jakieś wziąć? Okej. Nie, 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 ja nie chcę. Dawaj mi to żelazo. A i jeżeli chcecie z tego serię jakąś, to dajcie znać. Bo to jest taka miniseria, nie? Mini, mini, miniseria. Tu jeszcze. Okej. I tu jest. Idź mi. Ja chcę żelazo sobie kopać na spokojnie. Dziękuję. Okej. Mm. Okej. Lecimy tu. Tu i tu. Mamy to.
Ach, spadłem, spadłem, spadłem. Idź mi stąd, okej. Mm. Wiecie co? Ja się wycofam może. Lepiej będzie, tylko sobie wiatro zrobię. No. Idziemy w sposób, inny sposób. Hop. I tu na wiatro. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Dobra, jest osiem. Okej, mam tutaj to, niech się tworzy. Robimy trzy żelaza. Nie wiem, na razie to nie jeszcze jak nie, yy, nie skróciło ten ogień. To chyba się popsuło, nie? Albo się nie popsuło, bo teraz się na ice. Jeszcze jedno, jeszcze jedno. Jeszcze jedno i mogę iść, dziękuję. A, idziemy stąd. Idziemy sprawdzić, czy to się respi. Hop, hop, hop. Wiem, to może być ryzykowne. No co zrobisz? Weźmiemy sobie wodę. To jeszcze raz nie biorę do jego. Weź mi tu tutaj. Hop, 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 hop. Hop. Hop, hop. Hop, hop. Okej. Teraz weź stąd. Okej. Okay. Daj tą wodę, daj. Dobra. Idziemy do góry. Okej, jeszcze tu trochę. I do góry. Jesteśmy w domu. No nie jesteśmy jeszcze. Tam jest ten tirt. No ileż można. Kop się, proszę. Jest, mam. Naprawdę. Dobra, jest, mam to. Dobra, wyszliśmy. I teraz tak. Hmm. Chodźmy po jakieś jedzonko, nie? Bo jedzonko jest ważne. Okej, mamy tu. Tu jest coś.
Ale, ale koks. I to jest często. Okej, dobra, wiecie co? W tym odcinku to by było na tyle krótki odcinek. Jest, więc jeśli chcecie więcej odcinków, zostawcie łapę. Dajcie znać po prostu, okej? To spoko, jeżeli chcecie kontynuować tej serii, bo w tej serii na razie nic się nie wydarzyło, nie? Na razie nic się nie wydarzyło, więc siema!